Tak. Trzeba, jest świadomość konsumencka, ludzie teraz stawiają na naturalne składy, na dobre składy, żeby się nie truć od środka, tak? Bo dobra, mamy rząd polski, że są dopuszczone stężenia jakichś tam substancji, ale nikt nie bierze pod uwagę tego, że kobiecie się spodoba krem do twarzy i będzie go 10 lat pod rząd używała. Aldehydu, a później się pojawiają problemy.
A ja też tak robię.
No właśnie o tym mówię, dlatego nie powinno się.
Jak się do jakiegoś przyzwyczaję, to koniec.
Dokładnie, a w szczególności jeszcze najważniejsza kwestia to testy na zwierzętach.
O, to też, no to wiadomo.
A L'Oreal właśnie testuje
Coraz większą świadomość już mamy tego, nie?
i o to właśnie chodzi, żebyśmy my, konsumenci, wiedzieli, co kupować.
Ale właśnie, że nie wiemy, bo ja nie wiem. Nie.
Neutrogena, kosmetyki o koszmarnych składach, testowane na zwierzętach, nie są warte uwagi ani jakiegokolwiek zainteresowania. Tutaj mamy Botanic, linię CBD i niestety każdy z tych produktów zawiera w swoim składzie tetrasodium EDTA, czyli chelator, który rozwala barierę hydrolipidową. Także nie polecam zdecydowanie Wam tych produktów od Biotanic. Tak, to się dobrze czyta. Tutaj niestety mamy, wiecie, sam syf, który nie jest warty jakiegokolwiek zainteresowania. Moi drodzy, mamy zwykły syf, który nie jest warty uwagi ani warty zainteresowania. Produkty testowane na zwierzętach z okropnymi składami. Nie polecam zdecydowanie. Tutaj mamy Garniera, czyli koncern L'Oreala. To na alkoholu denaturyzowanego. Kosmetyki nie warte jakiejkolwiek uwagi. Tutaj mamy Jandę i składy tych produktów są po prostu tragiczne. Nie są warte uwagi ani jakiegokolwiek zainteresowania. Tutaj niżej mamy kolejne linie kosmetyczne Jandy. Również skład jest beznadziejny, to na mikroplastiku, mocnych silikonów, alkoholu, BHT, BHA. Biotanic również w swoim składzie zawiera drażniący chelator tetrasodium EDTA, także zdecydowanie Wam odradzam produkty marki Biotanic. Tutaj mamy Christiana Laurent. Składy są okropne. To na mikroplastiku, BHT, nawet ta linia z bakuchiolem nowa. Totalny niewypał. Tutaj również ta sama sytuacja, to na aluminium zwykłego syfu i testy na zwierzętach. Nie polecam Wam tych marek. Syfy nie warte jakiejkolwiek uwagi. Składy tych produktów są beznadziejne, pogarszają stan skóry trądzikowej i tłustej. No i niestety L'Oreal króluje na samej wysokości. Produkty testowane na zwierzętach nie są warte uwagi. Tutaj mamy Dr. Skin Clinic, ta nowa linia kosmetyczna i wiecie doskonale, że Wam tylko polecam z tej linii serum z retinolem o stężeniu 1%, ponieważ reszta produktów zawiera mikroplastik, także serum z retinolem to jest to serum booster odmładzanie, także jak najbardziej Wam polecam. Tutaj mamy Bielendę profesjonalną i Wam polecam serum z witaminą C i linię z kwasem PHA.
A reszta produktów zawiera mikroplastik, także ten krem pod oczy z witaminą C zawiera mikroplastik, krem do twarzy z witaminą C zawiera mikroplastik. Mamy syf testowany na zwierzętach. Serdecznie dziękujemy tym produktom za cudowną uwagę i uśmiech do kamery. Nivea, również testowane na zwierzętach, tona alkoholu denaturyzowanego w składzie. Zdecydowanie nie polecam. Mamy tołpę Holistic, moi drodzy. Wiecie o czym doskonale, co sądzę na temat tej linii. Był film bez ściemy ostatnio. Tragedia. Tutaj dalej, moi drodzy, proszę bardzo, L'Oreal Biotanic Mixa. Kosmetyki dla skóry trądzikowej, napakowane tetrasodium etta mikroplastikami. Nie są zdecydowanie warte uwagi. Tutaj peeling enzymatyczny, reklamowany pod niebiosa, a zawiera trometaninę w składzie. Serdecznie mu również podziękuję. Są tańsze i znacznie skuteczniejsze zamienniki tego rozreklamowanego peelingu do twarzy, którego skład pozostawia wiele do życzenia. Nocna maska Blocker Sebum zawiera aluminium w składzie. Serdecznie mu też podziękuję. Nie dla skóry trądzikowej. Wiecie doskonale, moi drodzy, że to jest koncern L'Oreala, więc niestety produkt jest testowany na zwierzętach, także zdecydowanie Wam te produkty odradzam. Garnier również należy do koncernu L'Oreala, no i niestety wiecie doskonale, co sądzę na temat tej marki. No tutaj wiecie, moi drodzy, zwykły syf, nie warty jakiejkolwiek uwagi. Produkty, ale to serum z probiotykami niestety ma w składzie alkohol. I ja go już niestety nie polecam. Vegan Musli Wam nie polecam ze względu na mikroplastik w składzie, także od razu Was ostrzegam. Tutaj mamy zestawy świąteczne, widzicie L'Oreal oczywiście, jeden wielki syf testowany na zwierzętach. Nie polecam zdecydowanie. Tutaj zaś L'Oreal, no niestety Dermika, również bez szału, moi drodzy, składy są okropne, to na mikroplastiku. Schwarzkopf, Gliskórę, Syoss, testowane na zwierzętach, to na SLS-u niestety nie warto. Ale te kremy BB to już jest tragedia, zdecydowanie nie polecam. Barwy siarkowej również Wam nie polecam. No i no niestety Ziaja też nie polecam zdecydowanie. Tutaj również Nivea Natural Good, to na alkoholu i testy na zwierzętach nie warto. Moi drodzy, najgorsze co może być w Rossmannie, L'Oreal. Szafa kosmetyków testowanych na zwierzętach bez szacunku do zwierząt. Firma nie zdaje sobie sprawy z tego, że zwierzęta cierpią, co odczuwają. Warto wypróbować syf.
Tutaj mamy szafę makijażową Flormara. I tutaj mamy cienie, podkłady, brązery, szminki, korektory. I w skrócie Wam powiem, że składy są straszne. To na mikroplastiku, nylon, oblepiacze. Produkty nie są warte uwagi. Tutaj również mamy kolejną szafę makijażową, tym razem nowości kosmetyczne. Mamy pomadki za 6,49, mamy tutaj korektory, brązery, róże, rozświetlacze, paletki cieni, korektory, tusze i składy tych produktów są tragiczne. Zawierają mikroplastik, który nie jest biodegradowalny i który szkodzi środowisku. Także produkty nie są warte uwagi. Między innymi główny gwiazdor wyłożony na stędzie L'Oreal, testowany na zwierzętach, ponieważ L'Oreal zawsze musi królować. No niestety. Tutaj mamy krem i esencję. Zdecydowanie Wam nie polecam. W kremach mamy trietonolaminę, mikroplastik, zdecydowanie nie warto. Tutaj paskudna tołpa po raz kolejny. Niestety kosmetyki nie są warte uwagi. Tutaj mamy jawne oszustwo producenta Eveline Bio, odżywka do paznokci. Moi drodzy, w pierwszym przypadku mamy akrylateskopolimer, czyli mikroplastiki. No niestety jest to linia nazwana bio. Następna odżywka bio. Zobaczcie sobie skład: metylparaben, etylparaben, butylparaben. Niestety to nawet koło bio nie leżało. Bio SOS dla skórek, moi drodzy, bio. I jeżeli chodzi o skład, proszę bardzo. DMDM, hydantoina, donor formaldehydu, parabeny. No, cudowny skład naprawdę kosmetyku bio. Także no niestety Eveline jawnie oszukuje konsumenta, mówiąc, że jest coś bio, a tym bio nie jest.